Kolejka do tego, do Stacji.
stacji. Bez jedzenia, bez picia.
Ciągnie się.
She was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What on the merry way, saying, baby, what you gonna? Looking down the barrel of a hot metal
Patrycja zbiera kamienie na swojej bluzce.
Uwaga.
Tak, teraz wam, a tutaj nie ma to za dużo teraz, no one strasznie się przylepiają. Jakieś przygody? Mieli nas zamknąć w pierdlu, nie?
Pokaż razem z... O, widzicie?
No nie.
Powiedz, najlepsze wakacje.
Najlepsze wakacje mojego życia. Ale tutaj musisz zrobić usteczka.